Rozgrywany był przez 2 dni i liczył 27 odcinków specjalnych. Pierwszy etap i 6 OS-ów zadecydowało o losach rywalizacji. Bardzo szybkie i trudne technicznie odcinki pierwszego dnia odbywały się w nocy i wtedy właśnie zakończyła swój udział cała czołówka. Niestety wśród pechowców byli także Polacy. Mistrzom Polski od początku nie jechało się zbyt dobrze. Po 2 dniach zapoznania się z trasą nie czuli się najpewniej, jednak po 4 OS-ach zajmowali trzecią pozycję w rajdzie. Niestety, na piątym przy wymijaniu rozbitego auta lidera klasyfikacji Chrisa Princena Polacy zahaczyli o jakiś wystający przedmiot i uszkodzili koło oraz część układu kierowniczego. O ile pierwsze uszkodzenie udało się naprawić, to drugie zadecydowało o wycofaniu się z rajdu. Wicemistrz Belgii Princen do momentu wspomnianego wypadku prowadził zdecydowanie w klasyfikacji. Oprócz niego już na pierwszym OS-ie wypadł mistrz Belgii Van de Wouwer. W stawce zostało niewiele mocnych aut. Niestety, Belgia przeżywa kryzys, jeśli chodzi o sport rajdowy. Głównym powodem jest wprowadzony od początku tego roku zakaz reklamowania wyrobów tytoniowych. Nie trzeba dodawać, że właśnie te koncerny sponsorowały wiele znakomitych załóg, a wraz z ich odejściem nie oglądamy na belgijskich trasach Patricka Snyersa, Renaud Ferreita czy Gregoire'a de Meviusa. W związku z wydarzeniami pierwszego dnia ton rywalizacji nadawał Dawid Loix w Corolli niespokrewniony z Fredim. Po wypadnięciu Princena Belg wygrał niemal wszystkie odcinki specjalne i oczywiście zwyciężył w rajdzie. Drugie miejsce zajął Pascal Gaban jadący Citroenem Saxo Kitcar, a trzecie w bliźniaczym aucie Xavier Boucher.